Dobra, cześć widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek znowu z karierki naszego zawodnika, bo na razie nam dobrze idzie. Interesują się nami Mallorca, Real Betis i Strasburg. Na razie chcemy iść w Europę, takie, no, niż nie Hiszpanię, to pójdziemy do E C Strasburg. Mam nadzieję, że nam coś wyjdzie. Lecimy z kolejnym drugim meczem już w tym sezonie. Mam nadzieję, że nam dobrze pójdzie w tym meczu, bo poprzedni nam zbyt bardzo nie wyszedł dobrze. Widzimy się już na boisku. Dobrze, już wchodzimy z ławeczki na razie. Mam nadzieję, że po tym meczu nam będziemy już wchodzić z pierwszego składu regularnie, bo raz jesteśmy na razie w pierwszym raz z ławy. No i dobrze, no to by było na tyle z tego rozpoczęcia. Zaczynamy meczyk. Dobrze, ale niestety nie na mnie. Gol! Mamy bra jeden do jednego. Już przegrywaliśmy, weszłem na boisko, no i mam, ym, mamy już jeden do jednego wyrównanie. Szybkie. Szybkie wyrównanie przez nasz zespół. Ja na razie sprawdzę sobie cele. siedem zero, trzy strzały i raz piłkę na połowę rywala. Dobra. A to nie była połowa rywala. Zobacz na mnie. Spójrz. Dobra? A ja, ja myślałem, że będzie na dobieg piękna piła. Odegraj. Kurde, no za późno chciał dodegrać. Widzieliście to wszyscy w sumie widzowie. No dzisiaj będą kolejne dwa meczyki w tej karierze. No i tak dalej, i tak dalej. A teraz oni mają akcję. Dobrze, wyczyścimy ich. Musimy ich czyścić, tak. Schodzę do środka, żeby się wyjawnić, że jestem wolny. Piękne podanie. Ależ mną rozegrali, ale sobie to rozegraliśmy. Ależ piękna piłka. Kurde, chciałem dać na dobieg, ale no był, był spalonym. Dobrze, pilnuj go, pilnuj go, nie daj mu uciec. Nie możemy mu dać uciec. Ja już tam wam pomagam. Dobrze. To jest tak zwany wysoki pressing. Dobry, ale podanie się wybiłem. Teraz możemy biec. Ojej, ojej, to może być żółta kartka naszego zawodnika. No i tak niestety się powikłało i mamy pierwszą żółtą kartkę w karierze. Miejmy nadzieję, że następnym razem już tak nie będzie. Bo to wyjdziesz bramkarz, braw, nie no. I przegrywamy już dwa jeden. I Dobrze, teraz ja. Atak. Ale zaprowadziłem ten atak. Czy będzie? Mamy pierwszą bramkę w tej, w tej karierze naszego zawodnika. Idealny, idealnie przyłożona piła. No i mamy to, mamy wyrównanie, które wywołałem dzięki tej naszej pięknej brameczce. Dobra. Teraz oni. I znowu my. Znowu ja. Biegnę już. I oni mnie już nie zatrzymają. Weź, zrobili mi autostradę wręcz. O kurde, to będzie na żółtą albo jak na nie na czerwoną. Wychodzę mu na pozycję. Ojej, przepraszam was za kamerkę. Walnąłem niechcący w nią. Tutaj. Dobrze, dobrze. Atak. Atakujemy. Pięknie. Piękne zejście do środka moje. Aj. Odebrał mi. Dobra, i tak, i tak jest dobrze. Nie mamy przegranej na razie w lidze. Mamy remis. No kurde, muszę się wrócić na pozycję, bo mi trener, widzicie, jak zmienił. Kiedy byłem akurat na drugim, na drugim skrzydle. Wyjdziesz. Brawo. Odegraj. Kurde, no blok. A to się liczy w ogóle do celnego strzału? Chyba nie. No niestety. Ale jest i tak, i tak dobrze. Mamy jeszcze dziesięć minut, żeby wygrać ten mecz. I wygramy. Mam taką nadzieję przynajmniej. Bo ja teraz już zejdę do środka. Zrobię fake shota, ale no nie takiego. Nie o to mi chodziło, widzowie. Sami widzieliście, jak to wyszło. Dobra, teraz oni atak. Dobrze, teraz szybko kontra. Myślałem, że zrobimy szybką kontrę, no ale się już zdążyli ustawić. Tak mi zagrał. Na plec. Brawo. Odegraj. My mamy do tego skakać, my nie możemy się za nimi kryć. Chłopaki, sami to widzicie, widzowie, jak oni grają. Dobrze, teraz oni, oni atak. O nie, nie, nie. Odbierzesz, odbierzesz to. Masz to odebrać, proszę was. O kurde, ale ja odkryłem trika. Brawo. <clears throat> Jestem, jestem, jestem.
Widziałem, że będzie spalony i po co on mi zagrywał, tak szczerze. Dojdziesz, bo ja muszę jeszcze jeden celny strzał oddać. A mam minutkę. Dobra, trudno, ważne, że nie mamy przegranej, mamy drugi punkcik w lidze. Graj! Jeszcze. Jeszcze powalczymy. Jeszcze powalczymy o wygraną. Przynajmniej ja powalczę. No i wybili. Koniec, niestety. Widzowie, pierwszy meczek udany, no dwa dwa. Mam brameczkę pierwszą w sezonie, w karierze całej. No i widzimy się, w, widzimy się zaraz, kiedy będziemy odbierać punkty. Dobrze, jesteście już w punkcikach. Nie wiem, do czego by tutaj to dać. Mi się wydaje, że możemy to dać do... Nie wiem, gdzie to będzie. To będzie w równowadze, mi się wydaje. Ale to jest za drogie. Na razie za drogie. Polecimy w karniaczki. No, karniaczki nam się też przydadzą lekko. Dobra. Teraz będziemy mieli meczyk, trening, pewnie będziemy mieli do odebrania punkty, no i widzimy się pewnie w punktach albo już na boisku. Tak jak myślałem, że jesteśmy w punktach, znowu polecimy w podstrzelankę. Albo nie, tym razem polecimy, bo mamy za mało. Yy, fizycznie mamy za mało. No. No i dobrze, troszkę jest tutaj dokupionych te trzy. Trzy jedno z ważniejszych. No i teraz lecimy już na boisko. Dobra, mam nadzieję, że wygramy ten meczyk tym razem z Andorą, bo jestem od pierwszej minutki. Jak nie wygramy, to trudno, może będzie chociaż punkcik wywalczony, ale najlepiej, żebyśmy zdobyli trzy punkty. Jeśli Wam się podobają takie filmy, to zachęcam do dania łapki w górę i subskrypcji, bo akurat moim zdaniem są takie fajna seria. To jest już będzie trzeci chyba odcinek z tej serii, ale dobra, trudno. Nieważne, ale jak oni grają? Widzieliście to? Drugie podanie w meczu i od razu strata piłki. Ojej, ależ odbiór. Teraz mamy czystą aleję. To jest mój playstyle. Kurde, odebrali mi piłkę, no jak? Dobra, już wracam na pozycję. Ale przynajmniej miałem ładny jeden odbiór. Dobrze, że dokupiliśmy w sumie tą agresję, widzowie. Jak nie wiecie, jak, co możemy tutaj jeszcze dokupywać, no to proszę, piszcie. Piszcie w komentarzach, co możemy zrobić w następnym odcinku. Jak, co możemy wykupić. Piszcie, tak jak wygracie w karierę, po prostu. Jeśli w ogóle gracie w FIFA albo w E A.
Teraz oni, o nie. Dobrze, broni nasz. Bronisz. Pięknie. Dobra, teraz niby oni. Oni mają już ważne, ja tutaj kryję zawodniczka. Dobra, teraz my. Atak skrzydłem. Wiem, że to nie jest moja pozycja, ale trudno. Mamy zejście piękne do środka. Oni nas nie wyścigną. A jak wyścigną, to my po prostu zrobimy taki zwodzik ładny. I bum! Zablokowany! I zostaliśmy. Jeszcze zejdziemy do środka. Rozegra. Rozegra. Chciałem rozegrać już, ale już tam trudno. Kurde no. Następnym razem zakupujemy sobie troszkę do szybkości, bo musimy mieć lekko większą szybkość. Tak, wiem, że już jesteśmy szybcy, ale nie jesteśmy aż tak szybcy. Sprawdźmy jeszcze cele w ogóle. Numer osiem pięć i tutaj pięć razy piłeczkę. Dobra, to nie jest jakieś ciężkie. Po prostu trzeba strzelić brameczkę i zagrać cztery razy jeszcze piłkę. Ale prędkość mamy mega dobrą. Troszkę za późno chciałem. O nie, dojdziesz. Musimy to odebrać. Dobrze. Patrz. Ale, ja, ale mi zagrał słabą piłeczkę. Dobra, ale wyjdź, dojdziemy. Pięknie. Piękne zło. O kurde, tu mogła, to mogła być czerwona kartka. Ale no niestety nie jest. Uderzenie z całej petardy. Ale prosto w bramkę. Prosto w murek chyba. Albo tam jakiś zawodnik odbił, nie wiem. Nie wiem, co tutaj się stanęło. Tutaj nie miałem jak już dobrać. Sami widzieliście. Dobry przechwyt. Miałem. Piękny wręcz. Wypuść. Lecę ci za kołnierz. Dobra, będzie rzut z autu chyba. Ale nie, przerwa w meczu, trudno. Mogła być taka dobra akcja. Teraz musimy, musimy wygrać ten mecz. Już schodzę na moją pozycję, trenerze. I ogólnie nie zachęcam, ale bardzo was bym prosił o subiczka. Walnijcie w tą subskrypcję. O nie. Dobra, jestem, jestem, jestem. Koniec kariery, ojej, ojoj. Kurde, tym razem nie wyszło.
Jedenastkę wypuszczam. Wywalczyłem nam rzut corner. Corner. Patrz! Ajej. Tym razem no nie wyszedł tam ten corner. Muszę już wrócić się na swoją pozycję. I teraz będzie taki ładny ślizg. Ojej. No coś tam z tym ślizgiem nam, jak sami widzieliście widzowie, no coś tam nie wyszło. No i dobra, trudno, teraz już finał. Final. To, czy będzie finałowa akcja? Będzie finałowa. Z bramką. Nieważne czy asysta, czy gol. Aj, broni niestety ten bramkarz. Kurde no. Za mocny jest. Graj. Proszę o piłkę. Broni. Głupi. Kto normalnie broni te strz- takie strzały? Dobra. Dobrze, że w tym meczu nie mam żółtej jak w tym pierwszym. Dobrze, brawo za odbiór. Gala, final, final. Final przybiera z tymi swoimi nóżkami. Mega wolno może. Nie no, szybko, bo nie jest jakiś ohoho wolny, tak? Graj, graj, graj. Dobra. Broni niestety ten głupek. Graj, graj. Proszę o piłę. No ale no nie taką. Graj! Nie widzisz mnie, ślepy? Dobra, wypuść. No faul tam nie ma? Broni nasz, nasz bramkarz na szczęście. Dobra, teraz musimy to, muszę to odebrać. Pięknie. Teraz muszę przez nich przejść. I teraz mam, i teraz odchodzę im. No nie, no niestety koniec meczu i koniec, chyba koniec. Jeszcze zobaczymy, czy mam jakieś cele do odebrania i takie różne. No bardzo dobrze nam idzie.
Minus pięć. Na szczęście jesteśmy jeszcze w, podstawo-, w podstawie. Taki fart. Sprawdźmy, czy jeszcze nie. Ale dominuje nam jedna rzecz. Dobra, teraz będziemy mieli mecz z Espanyolem. A może i ktoś nas zachce? Moja gwiazda, zespół. A nie, mam tylko zakończ karierę. Nie chcę na razie kończyć jeszcze kariery, bo chyba jeszcze nie wziąłem, nie, nie wykorzystałem wszystkich celów. Nie, gole z woleja i asysty trzydzieści. Gole z pierwszej gole No ale no, trudno. Może nas jeszcze ktoś zachce. Tak. Cały dzień. Już tylko trening zrobimy, ale meczu już nie będziemy grać. Dobra. Żeby zobaczycie, czy ja wybrałam do treningu. Teraz zobaczycie, co ja wybieram do treningu. No te, które już mam zrobione na A. Bo nie chce mi się grać tych treningów. Nie, jeszcze polecimy w punkty, no i to by będzie na tyle chyba. Nie chyba, tylko na pewno. Na razie mamy takie tak tylko jedno. Tutaj, jak mówiłem, polecimy w sprinta. Tutaj jeden sprincik, a tutaj to damy, no. Dobra. No i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Żegnam się z wami, Max. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!